Witam was wszystkich bardzo serdecznie <clears throat> w kolejnym odcinku systemu gazetki. Zrobię sobie żelazny mieczyk i idziemy na... Ła, dobra. Już pierwsze rany. Ła, tutaj jesteś. Odejdź stąd. Aha, dead. Dobra, coś tu ciekawego. Creeper, I can't see any creeper. So it's okay. Nie widzę żadnych creeperów, czyli jest ok. Tam widzę pajączka, o, tu widzę szkieleta, o, tu widzę zombiaczka, ojejku. No, trochę skiepściłem. Żelazo. Dziękuję. Ale ja się na razie stąd zabiorę, ponieważ nie mam zamiaru stać się przysmakiem dla zombiaczków. I zostało mi strasznie mało życia. No chodź tu, chodź tu. Czekaj, może spadnie. No chodź tu, chodź, chodź, chodź. Dziób w dół. Żyje. No dobra. A to dziwne. Widziałem tu szkieleta i teraz go nie ma? No i tam był pająk. Dziwne, że tu creeperów nie ma. Może ktoś się usunął? Nie, żartuję. Pewnie gdzieś są. A tutaj w ogóle przy spawnie się mi... Nie przy spawnie, tylko przy pochodniach strasznie mi się namnożyło zwierzaczków. Naprawdę różnych... Ale mi zależy tylko na tych smacznych. Z dala od tej ciemnego miejsca. Świnko. Mięsko. Pork. O, jajko. Będzie na ciasto. Okej, i poranne dropy. Poranny obchód, znaczy się takie... Coś takiego w stylu właśnie porannego obchodu. Aż mnie niepokoi ten brak creeperów. Czemu tu nie ma ani jednego? Może mi zaczną się respić za plecami. O, a tu jeszcze jest coś, co przegapiłem. I to mnie intryguje. <laughs> Bo ja tego nie pamiętam w ogóle, nie kojarzę tego. Czemu to się tak zrobiło? Czekajcie, bo może mi tutaj respi na plaży. Kampi. Kampi na moim respie. Czyżby tam pod... No, tam pewnie pod... Jest jedna rzecz, która interesuje mnie.
O, moje. Nie kradzione moje. O, tutaj jakaś jaskinka. Czy takie tylko przejście, przejście. Spoko przejście. Lubię przejścia. Tylko trzeba być przygotowany. O Jezu, zaraz umrę. Tu jest jaskinia. Wybrałem sobie strasznie mało przyjazne miejsce na zrobienie kryjówki, ale wiecie, co ja sobie zrobię? Ugotuję porka. Bo boję się, że coś zabije mnie. Znalazłem sporo węgla. W tej kopalni żelaza troszkę. Tutaj sand, teraz stringi, znaczy nitki. To ale właściwie dirt tutaj, piórko tutaj, stick tutaj i to tyle. Pork chop. Teoretycznie mógłbym zrobić bardzo jedną złą rzecz. To znaczy? No. To znaczy włączyć sobie peacefula, żeby mi się życie odwróciło. Ale to by było złe. Creepy. Creepy. Where are you? O. Come to me. Świnko, nie jesteś szpiegiem? You aren't spy, ja? O. Wełna. Ło, myślałem, że coś tu stoi. Tak mi się zdawało. No, you didn't. Kurde, ale mam cave'ów. Najlepsze jest to, że nie lubię ich eksplorować. Właściwie jak prawie każdy przeciętny gracz Minecrafta, ale nie świnka, tylko kura spadła. O! Proszę, akurat jajko mi <laughs> złożyła w tym momencie. Słyszę szkieleta. O, następne jajko, no proszę. Nie, nie wejdę w ten cień. Ten cień jest zdradzielagicki.
Na razie nie zrobię z tego żelaza. Nie no, mieczyki sobie zostawię. Wełniankę. Jajko trzecie. O, jeszcze strzały. No, właściwie to zrobię coś, tylko potrzebuję tak. Tak. I tak na jedną starczy, więc to jest chyba to nowe drzewo. Znaczy nie wiem, nie jestem pewien, ale takie mi się zdaje, że jest takie nieco ciemniejsze. Bo wiem, że są ciemne teraz drzewa, są jasne drzewa. I one się chyba tylko bodajże liściami różnią. Oj, nie tym. Każde drzewo nasze jest. Dąb, buk i brzoza też. No kurczę, czemu miecz wyjmuję? Marnuję miecz na to. Kurczę, co jest? Tu nie sięgam. Każde spotkanie z potworem może być teraz dla mnie śmiertelne. Więc wolę ich unikać. Leave me alone. Nie graj mi tutaj. Myślałem, że dynię widziałem. Ta, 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 ta. Właściwie tak mnie korci trochę, żeby się... O, drewienko. Tak mnie strasznie korci, żeby tutaj się wyruszyć stąd i zbudować sobie gdzieś indziej dom. Nie mam nawet gdzie porównać, to jest jakie to jest drewno. Sapling. Nie wiem. Wiem, że te początki są mało ciekawe. Ale mogę już właściwie trochę wyrównać teren pod mój domek. I tak się zastanawiam, gdzie by to mogło być. Raczej nie tutaj. Może gdzieś tam. Albo tak tutaj. O, fajnie przy jeziorku było. Nawet całkiem niezły pomysł. Zacznę to wyrównywać faktycznie.
Myślę, że gdzieś dotąd. Bardzo mnie cieszy, że w tym nowym update'cie kamienne tule się stały znacznie wytrzymalsze. Okej, tu, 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 tu. I to jest reszta też do wyrównania. Owca! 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 Nie, koniec, koniec, nie, nie, nic nie mówię, nie jestem świrem. Nie dzwońcie po karetkę. Kiedyś chyba na 56 wytrzymywały tylko hitów, czy na 50 coś. A teraz wytrzymują na więcej. Okej, fajnie. Że mi słońce zachodzi. O Jezu, dobra, to zostawię już, bo nie jestem ryzykantem, ja boję się o swe życie. Coś już się tu respi. Pewnie źle, pewnie mi nie wierzycie. Ale lagi chyba o tym świadczą, że coś tu się respi. O, no widzicie, mówiłem, tam coś łazi już. No, mam różę. No, ta szafka, ale nie potrzebuję większej. Odcinki początkowe sądzę, że będę kręcił krótkie. A dlaczego będą krótkie? Ano, krótkie będą dlatego, że nie za bardzo mam tutaj co robić. Gdy będę na przykład budował jakieś wyprawy, ale to już jak będę takim, no wiecie, większym prosem, no to będzie co robić. Co oglądać. Tak się zastanawiam, czy nie przenieść tej szafeczki w głąb. I chyba to zrobię. Zresztą tak właśnie blisko kopalni, żeby była. O. Gimme, gimme, give me my szafka. Krzywo się ustawiła. Nie, tak nie możesz być. To musisz być piękna. Kurde. Nie słucha mnie.
No dobra, to już tak. Aha. To może teraz się ustawisz? You hate me. You really, really hate me. Greg, wool, wool, arrow, feather, cactus, sapling, dirt, egg, sand, cobblestone, rose, string, stick. Pokaźna kolekcja. Nie wiem, czy iść kopać, czy nie iść kopać. Tak mnie, nie wiem, czy to mnie tak usatysfakcjonuje. Nie, nie idę. Się źle. To ja może, nie wiem, przeczekam do dnia i wyjdziemy sobie pofarmić. To do zobaczenia, jak już będzie dzień. A ja się tutaj przekimam. Która godzina? O, rano jest. Okej. Ty widzę, że mnie nie lubisz. Ty widzę, że se skaczesz. Ty widzę, że chodzisz w cieniu. O, w końcu creeper, już się martwiłem. Stary. No nie, już zniknął. No kurde, no jak tak można? Ludzie, Jesus. O, ale tu mam dwa pajączki, może już mi starczy na zrobienie sobie łuku. Łuk dla wszystkich. Ała, ała, ała. Ała, tak tego się nie spodziewałem. Uff. O, ten już zniknął, oczywiście. Czemu nie? Przez chwilę miałem obawę, że creeper... O, glina. Przyjdzie mi pomóc wyrównać teren, ale ta obawa była nonsensowna. Haha, no zamknąłem i teraz jest ciemno i scary sound leci. Czemu ze wszystkich stworzeń w Minecrafcie Notch musiał wymyślić właśnie creepery? Wiadomo, że one są takie popularne właśnie przez to, że są oryginalne.
Ryzykuję. Cały czas mam wątpliwości, czy nie ustawić grafiki na fast. Ale dasz radę, komputerku. Nie, nie dam ci ani na normal, ani na fasta. Nie takie rzeczy ciągnąłeś. O Jezu. Czy wy to widzicie? Strasznie łatwe są teraz te etapy. No tyle na razie mi wystarczy. Będę wiedział. Dobra, ale mieczyk przezorny, zawsze ubezpieczony. Au. Zombies. Nazi zombies. Jak w Black Opsie. Myślałem, że to jakiś potworek, a to owca. Give me my feathers. Jak to krzyczy. No, domyślcie się, jak tak krzyczy. Kurde. No dobra, niczym więcej nie zasypuję i tu będzie mój domek niedługo. Jeszcze trochę wyrównam. A co mi tam? Mam już w głowach projekt tego domku. Okej, jest pięknie. Zrąbię tylko te drzewa. Będą przeszkadzały w widoku. No i przy okazji dostanę trochę <clears throat> potrzebnego mi budulca, bo w większości będę właśnie budował domek z drewna. Tak, wiem, że domki z drewna są strasznie nietrwałe, ale jak mus to mus. A poza tym wolę drewno, drewno jest estetyczne. Nie to co kamień. No przetopione też jest niby estetyczne, ale ja wolę drewno. A czekajcie, jakbym tak sobie tak zrobił. Tak, tak. I tak im sobie poskładał w te grudki.
I to się z tego dostaje 4 chyba. Czyli tyle ile normalnie. No. Zaoszczędziłbym sobie miejsca w ekwipunku, ale to już nie teraz. Ja idę po moje budulec i zacznę. Właściwie zrobię sobie płotek i zacznę ogradzać ten dom. O, piosenka z Minecrafta się włączyła. Nie wiem, ile minut ma już ten odcinek. A, dawać mi moje. To tutaj chowam. Z cegieł będę miał jakiś magazyn może. Albo tam część domku, później dalszą dobudówkę jakąś. A póki co mam sporo drewna, klej tutaj, stringi do kolekcji. No, o nie tutaj, tylko tak, o. Całe to deski na patyczki. Dobra, to drewno większość. Tyle mi powinno wystarczyć. Jak nie, to przeżyję. Dobra, tyle powiedzmy, że niech będzie. Zobaczę ile, to na ile dostarczy. Płotki robię oczywiście i z płotków sobie ogrodzę domek. Okej. Bravissimo. Zrobię sobie od razu tutaj workbencha, żeby musieć łazić. Okej, tutaj drzwiczki. A po co to się zaraz dowiecie. 4. Tak, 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 tak. I drzwiczki kładzone od zewnątrz. Aha, sorki. I teraz płotek, prowadzimy płotek.
Nie, właściwie dobra. Tutaj niech będzie. Żeby mi nic nie leciało. To jest z góry na przykład skacząc. Właśnie. Trochę tutaj skiepściłem, ale tutaj to się trochę wyrówna, dorówna. I mam nadzieję, że będzie tutaj w miarę bezpiecznie. A jak nie, to umrę. Zniszczę sobie domek i coś tam jeszcze. Ach. Ta magia świąt. Znaczy nie świąt. Oki. Pięknie. A, to jest takie właśnie dziwne, że jak tutaj mam na przykład taki klocek tam, jak tam są, to wystarczy tylko kroczek i nawet nie trzeba. Dobra. To ja się zabieram na razie do domu. Jutro wybiorę się na jakieś mini polowanie. Pajączek. Nie wiem. Tutaj, tutaj, tutaj. And here. I jutro wybiorę się na jakieś mini polowanie. Trochę sobie zgromadzę zapasów pożywienia. I to by było na tyle w tym odcinku. Zachęcam do subskrybowania, oglądania oczywiście innych odcinków. I no, już wam zapowiadałem, że ta seria będzie się tak spontanicznie, nie spontanicznie, sporadycznie, o, sporadycznie pojawiać. Tylko te początki na początku będę nagrywał, dokumentował, a później będzie coś się za jakiś czas pojawiało. To dzięki za oglądanie, subskrypcja, wiadomo, fajna rzecz. I na razie.